Z Ewangelii według świętego Jana. Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Jeżeli Bóg wydawał się ludzkości niedotykalny, przez wieki wydawał się kimś zupełnie spoza naszej możliwości poznawania, jeżeli wydawał się kimś, kogo należy z oddali czcić, kimś, kto jest mieszkańcem zupełnie innych sfer niż nasza, to Jezus Chrystus całą tą barierę łamie, przez to, że sam czyni się drabiną do nieba, sam czyni się schodami, które mamy podeptać, idąc do nieba. To deptanie schodów do nieba, deptanie Jezusa dokonało się na Golgocie i na krzyżu. My, idąc po tych schodach, powinniśmy każdy z nich z osobna całować. Do zobaczenia jutro.